Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, zapraszam na szybciutką prasóweczkę bokserską, a zaczynamy nadrabiając zaległości od głośnej sprawy Krzysztofa Włodarczyka, który drugiego września miał zadebiutować w formule M M A na gali freakowej Fame M M A w Krakowie, mierząc się tam z niejakim Arkadiuszem Tańculą, no ale ostatecznie Diablo tam nie zawalczy, bo z pojedynku się wycofał, prawdopodobnie na wskutek perswazji Andrzeja Wasilewskiego i prawdopodobnie ostatecznie dwudziestego piątego listopada na wyjeździe zaboksuje z Kevinem Lereną, czyli z obowiązkowym pretendentem do pasa W B C wagi Bridger, który to pas należy do Łukasza Różańskiego z Polski. Jak zapewne wiecie, Kevin Lerena miał walczyć z Różańskim jako obowiązkowy challenger, jednak inwestorzy z Arabii Saudyjskiej dowodzeni przez księcia Chalida zapragnęli walki Łukasza Różańskiego ze swoim człowiekiem Badu Jackiem, który jest posiadaczem pasa W B C w wadze junior ciężkiej, no ale teraz chce zaatakować pas w wyższej kategorii wagowej, no i ostatecznie zapłacili odstępne Kevinowi Lerenie, by sobie poczekał, a oni najprawdopodobniej dwudziestego ósmego października, czyli na tej gali, na której Fury będzie się bił z byłym czempem U F C Francisem Ngannou, zrobią sobie walkę Różańskiego ze swoim człowiekiem Badu Jackiem i stawką tego pojedynku będzie pas należący do Polaka, natomiast Kevin Lerena zaboksować ma z Krzysztofem Diablo Włodarczykiem. A wracając do tego zamieszania wokół Diablo i Fame M M A, to powiem wam tak zupełnie szczerze, że nie jestem do końca przekonany, czy Diablo zrobił dobrze, że z tej walki Fame zrezygnował, bo ona miała się odbyć drugiego września, ewentualna walka z Kevinem Lereną to jest dwudziestego piątego listopada, taki roboczy termin i nie sądzę, żeby coś mogłoby wpłynąć na tę walkę z Lereną, jeśli chodzi o ten pojedynek z Arkadiuszem Tańculą w Fame M M A, a przy okazji Diablo mógł sobie przecież solidnie dorobić, bo tam stawki, które proponują te freakowe organizacje pięściarzom, są naprawdę, naprawdę mocne. Zakładam, że ta walka na pewno nie była w smak Andrzejowi Wasilewskiemu, który po prostu wolał mieć jeszcze Diablo u siebie w boksie, a nie oglądać, jak Włodarczyk przechodzi na jego zdaniem tę ciemną stronę mocy, bo wiadomo, że Andrzej Wasilewski na temat freak fightów nie wypowiada się najcieplej, natomiast pewnie wiecie, a jeśli nie wiecie, to się możecie domyślić, że ja kompletnie nic przeciwko tym freak fightom nie mam, to jest jakaś tam powiązana ze sportami walki forma rozrywki. Jeśli jest na to publika, no to nie ma co z tym tematem walczyć. Młodzi ludzie po prostu chcą mieć takie emocje, śledzić takie widowiskowe, dynamiczne wydarzenia. No i ten boks, zakładam, jest dla nich trochę nudny. To dwanaście rund oklepywania się dużymi rękawicami, do tego jeszcze takie nudne dla nich z ich perspektywy konferencje prasowe, to nie jest to, czego młodzi ludzie niestety teraz pożądają. Poza tym, o ile sobie dobrze przypominam, to jakiś czas temu, kilka lat temu Krzysztof Diablo Włodarczyk radośnie sobie pląsał na parkiecie Tańca z Gwiazdami. No jakoś wtedy nikt się nie bulwersował w środowisku bokserskim, wręcz przeciwnie, na stronach bokserskich były takie artykuły, no i zaświadczam o tym osobiście, bo sam te artykuły też edytowałem, żeby na Diablo w tym tańcu z gwiazdami głosować. Były potężne galerie fotograficzne, jak Diablo tańcuje w tym tańcu z gwiazdami. Tak samo było zresztą w przypadku, gdy Andrzej Gołota występował w tymże programie. No i niech mi teraz ktoś wytłumaczy, bo serio tego nie kumam. Dlaczego bokser fikający jakieś tam tanga argentyńskie w tańcu z gwiazdami jest okej, ale bokser walczący w klatce, czyli w zasadzie robiący to, czego się uczył przez całe życie, czyli po prostu walczący, wiadomo, troszkę inna formuła, bo jest tutaj trochę tego tarzania, zapasów, no ale w każdym razie bokser w klatce już okej nie jest, moi drodzy. Biorę po dwieście złotych od każdej z drużyn i państwa słucham. Dlaczego tak jest? Taniec z gwiazdami jest ok, a walka w klatce już ok nie jest i od razu na wstępie zbijam ten argument, że te freak fighty to jakaś wielka patologia, że to wielkie zło i to właśnie o to chodzi. No bo na przykład Andrzej Fonfara pokazał ostatnio, mam nadzieję, że nie zapeszę, że do końca tak będzie, pokazał przy okazji tej gali Clout M M A, że można przejść jakby z honorem i suchą stopą przez te konferencje prasowe, nie szarpać się, nie schodzić do poziomu rynsztoka, tylko po prostu posiedzieć, popatrzeć, potem wyjść do ringu, do klatki, zrobić robotę i zainkasować za tę walkę potężne pieniądze. Poza tym, moi drodzy, nie bądźmy hipokrytami. Cała bokserska Polska żyła przez lata karierą Artura Szpilki, w dużej mierze opartej na takich medialnych kontrowersjach, bo wiadomo, Szpila jest niezwykle barwną postacią i te kontrowersje wywoływał. Owszem, no, był w tym wszystkim wielki pierwiastek sportowy, były te mocne walki, jak te walki z Molo, z Jamilem McLeanem, z Tomaszem Adamkiem, z Bryantem Jenningsem, no i przede wszystkim walką Mistrzostwo Świata z Deontayem Wilderem o pas W B C wagi ciężkiej, coś wspaniałego, no ale chyba każdy dobrze pamięta, jak wyglądało pierwsze spotkanie Szpilki z Wilderem w Nowym Jorku, no i tak naprawdę niewiele się ono różniło od tego, co oglądamy w tych konfach freak fightowych. Były nazwiska, była szarpanina, pamiętamy też tę bójkę w hotelu Marriott z Krzysztofem Zimnochem przez niedoszłą ostatecznie do skutku walką na gali Gołota kontra Saleta w Gdańsku. Dlatego ja tych freak fightów nie krytykuję jakoś tam szczególnie. Kto chce, niech to ogląda, a jeśli chodzi o Fame M M A, no to oni tam po Diablo płakać krokodylimi łzami nie będą. Jak się wczytacie w komentarze widzów, komentatorów internetowych pod tą informacją, że będzie walka Diablo kontra Tańcula, tą pierwszą informacją, to wszyscy pisali, że Tańcula w walce wieczoru. Tam nikt nie pisał, że Diablo jest w walce wieczoru, tylko że Tańcula, bo taka była dla tych widzów Fame M M A kolejność, że to Tańcula jest gwiazdą, a nie e, Diablo, bo być może Diablo tam większość publiki nawet nie kojarzy, bo naprawdę tam średnia wieku jest dosyć niska i niekoniecznie są to ludzie, którzy się sportem jakoś szczególnie interesują, ich bardziej interesuje ta cała e, otoczka. Zresztą Fame zareagował bardzo szybko na brak Włodarczyka, no i Tańculi za rywala dali Amadeusza Ferrariego. Jestem przekonany, że sprzedażowo tutaj wyjdą na plus, bo dla nich Ferrari, wiem, że to być może dla części kibiców brzmi nieprawdopodobnie, ale jakiś Amadeusz Ferrari to jest większy bodziec sprzedażowy niż Diablo, były mistrz świata w boksie zawodowym. Tak jest, czy nam to się podoba, czy też nie. Natomiast my obejrzymy sobie Krzysztofa Włodarczyka w walce z Kevinem Lereną w listopadzie, a do Fame pewnie jeszcze Krzysiek Włodarczyk potem wyskoczy, o ile oczywiście będą jeszcze nim zainteresowani po tym całym zamieszaniu, bo jeszcze raz, naprawdę Krzysztof Diablo Włodarczyk to nie jest dla Fame M M A jakaś tam wielka wartość dodana. Na pewno to jest ciekawostka, fajnie mieć profesjonalnego sportowca u siebie, ale na pewno oni się o niego zabijać nie będą. A jak już jesteśmy przy tych sprawach emocjonujących, to widziałem, że ogrom kontrowersji i emocji wywołała ta informacja, że walkę Usyka z Danielem Dubois o trzy mistrzowskie pasy kategorii ciężkiej, zaplanowaną, przypominam, na dwudziestego szóstego sierpnia we Wrocławiu, pokaże platforma Megogo i oczywiście za tę transmisję będzie trzeba dodatkowo zapłacić. No i nie ma się co oszukiwać, jest to duże rozczarowanie, bo pewnie wszyscy w Polsce liczyli, że tę walkę będzie można obejrzeć sobie za darmożkę w publicznej telewizji. No ale moi drodzy, business is business, ale chciałbym tutaj przy okazji powiedzieć wyraźnie o dwóch sprawach i dwie sprawy wyraźnie rozdzielić. Otóż po pierwsze, to nie jest tak, że ponieważ ta gala jest w Polsce, to w związku z tym Polakom się coś dodatkowo w zamian należy, bo to jest polska impreza. Nie, to jest impreza ukraińska, pieniądze na to są ukraińskie wyłożone przez ekipę Oleksandra Usyka w przetargu, a że gala odbywa się w Polsce, że Polska jest gospodarzem, jakby tak geograficznie, no to jest to jakiś tam ukłon w stronę polskich kibiców i okazja, żeby sobie na żywo na stadionie obejrzeć wielki światowy boks, natomiast nadal to jest impreza organizowana przez grupę ukraińską. No jak spojrzycie sobie w kartę walk, to szybko się połapiecie, pod kogo jest ta gala robiona. Czynniki są tutaj dwa takie finansowe, jeśli chodzi o przychody potencjalne. Po pierwsze, ukraińscy kibice na stadionie, myślę, że będzie ich nawet więcej niż kibiców polskich, bo to też dla nich Usyk tutaj tę galę robi. No i po drugie, brytyjscy kibice przed telewizorami, bo to oni zapłacą przede wszystkim za pay-per-view. To te przychody z Wielkiej Brytanii, z rynku brytyjskiego telewizyjne będą największe. Dlatego też na karcie walk mamy zawodników K dwa z Ukrainy, chociażby Bieryńczyka, no i mamy też zawodników pod brytyjską telewizję, plus gościnnie z Polski Rafała Wołczewskiego, Fiodora Czerkaszyna i Piotrka Gudela już jako oponenta. No i to jest ta jedna rzecz. Mylne oczekiwania polskich fanów, że skoro gala jest w Polsce, no to musi być po polsku. Błąd. To są błędne założenia. Natomiast jest jeszcze drugi aspekt, który to aspekt rzeczywiście polskich fanów mocno bulwersuje, czyli te wstępne zapowiedzi, że to ma być jakiś taki wielki polsko-ukraiński event, wielkie polsko-ukraińskie święto pojednania, że to ma być wszystko w ramach jakiegoś podziękowania Ukraińców dla Polaków zaniesioną w trakcie wojny pomoc. No i faktycznie tutaj te nadzieje, ta taka sielska atmosfera zostały tak ładnie namalowane i rozdmuchane już na wstępie, że to info o pay-per-view z gali dla Polaków, no to jest jak cios pięścią w nos. Niestety, moi drodzy, jeszcze raz, business is business i po prostu jeśli będziecie chcieli na żywo tę walkę zobaczyć w telewizji, no to przyjdzie za nią zabulić. Takie życie, c'est la vie. A jak już jesteśmy przy Oleksandrze Usyku i Danielu Dubois, to bardzo ciekawy głos w sprawie walki tych pięściarzy zabrał Dave Allen, znany i bardzo popularny na Wyspach Brytyjskich ciężki. On miał okazję sparować zarówno z Usykiem, jak i Dubois. Przyznał wcześniej, że od Usyka mocny cios oberwał i nawet pod nim był podłączony. On o tej walce Usyka z Dubois mówi tak, co ciekawe, Dubois wcale w tym pojedynku nie skreśla. Będziemy mieli w ringu trzydziestosześcioletniego Usyka, który nie jest prawdziwym ciężkim i nie jest duży. Jest wspaniałym bokserem, który jednak polega na swoim refleksie i ruchliwości, a gdy masz trzydzieści sześć lat, może przyjść moment, w którym te atuty cię opuszczą. Myślę, że Usyk to wygra, wyboksuje Dubois. Dubois pokazał już swoje słabości, a Usyk bije wystarczająco mocno, by go załatwić, ale całkowicie Dubois nie skreślam. Usyk może i zachwiał mną w ringu, jednak Dubois bije od niego dziesięć razy mocniej i dziesięć razy lepiej prezentuje się fizycznie. Ja go nie skreślam. Martwię się natomiast tym, co widzieliśmy w walce z Lereną. Wyglądało to tak, jakby po czystym trafieniu Dubois już szukał drogi ucieczki, ale szczerze powiedziawszy, jeśli Dubois trafi Usyka czysto, to go po prostu uśpi. Dlatego ta walka mnie intryguje i jest dla mnie interesująca. Usyk będzie musiał być w niej perfekcyjny przez cały czas, bo Dubois naprawdę potrafi mocno przyłożyć. Tak rzecze Dave Allen. No i chyba wypada mu wierzyć, bo on zna od środka jednego i drugiego zawodnika, z jednym i drugim spędził wiele rund między linami. Pozostajemy na koniec w wadze ciężkiej. Moi drodzy, Francis Ngannou, czyli były champ U F C kategorii ciężkiej, właśnie oficjalnie potwierdził, że Mike Tyson będzie jednym z jego trenerów, którzy przygotują go do zaplanowanej na dwudziestego ósmego października w Arabii Saudyjskiej walki z Tysonem Furym, z champem federacji W B C. Tę wiadomość przekazaną przez Ngannou skomentował osobiście też sam żelazny Mike Tyson i powiedział tak: Nie jest tajemnicą, że w tej konfrontacji mistrzów w stu procentach wspieram Ngannou. Ma silny pojedynczy cios i jak trafi, to będzie koniec. Nie mogę się doczekać tej współpracy i przestawiania go z klatki na ring. On nie jest nowicjuszem w sportach walki. Kluczem będzie jego energia połączona z umiejętnością zadawania ciosów. Musi wykorzystać swoją zwinność i ruchliwość, a potem wyprowadzić nokautujące uderzenie. Chcemy to wygrać, tak opowiada Mike Tyson. Fajne są te opowieści Żelaznego, no ale po pierwsze Mike Tyson absolutnie trenować Ngannou nie będzie, pewnie parę razy spotka się z nim, gdy kamery będą obok, przekaże parę swoich mądrości, jakichś bokserskich cytatów i prawd, no ale taka praktyczna pomoc na tym się zakończy, nawet jeśli nie, nawet jeśli to będzie jakaś tam bliższa kooperacja, naprawdę ciężko mi sobie wyobrazić, żeby gość z rekordem zero zero, bo jeszcze raz, taki rekord w boksie ma Francis Ngannou, zero zwycięstw, zero porażek, zero nokautów, mógł coś zrobić w ringu Tysonowi Fury'emu, no ale jest takie słynne powiedzenie, że waga ciężka to waga ciężka, jeden cios może odmienić losy walki. Pożyjemy, zobaczymy. dwudziestego ósmego października przekonamy się, co z tego wyjdzie. No w każdym razie, gdyby Francis Ngannou, jeszcze raz bokserski debiutant, położył czempiona W B C wagi ciężkiej, który jest uważany za numer jeden w boksie w tym momencie, to fatalnie świadczyłoby to o całym boksie zawodowym. Jako kibice boksu powinniśmy trzymać kciuki, żeby tak się nie stało. Na razie z tej prasówce to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.